Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, z uwagą przysłuchiwałem się tej serii, długiej serii pytań, które były kierowane do pana ministra i w uzupełnieniu tych, tego mojego pytania, czy serii pytań, które miałem okazję panu ministrowi zadać i uzyskałem odpowiedź, za którą dziękuję. Chciałbym jednak zwrócić uwagę na parę niebezpieczeństw związanych z niewyważeniem odpowiednim, niewyważeniem odpowiednim proporcji w zakresie proponowanej deregulacji. Dlatego, że i pan minister to pośrednio przyznał, dlatego, że właściwie jakby się wczytać w ten projekt, który był przedłożony przez rząd do Sejmu, to mieliśmy zupełnie inny projekt ustawy w stosunku do tego, co z Sejmu wyszło. Ja bym nie chciał teraz omawiać całego procesu legislacyjnego, ale chciałbym zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o zawody związane z nieruchomościami, a myślę tu szczególnie o zawodzie zarządcy i pośrednika, i w moim wystąpieniu na tych dwóch zawodach bym się skoncentrował, bo znam tę problematykę, to mamy bardziej do czynienia bardziej z dereglamentacją niż deregulacją. Dlatego, że właściwie jakby się literalnie wczytać w ten zapis, który jest w tej chwili, to można by odnieść wrażenie, że każdy, kto ukończył osiemnaście lat życia, może być w zakresie pewnych, może być karany nawet w zakresie pewnych przestępstw, może podjąć się zarządzania nieruchomości w każdym zakresie, nieruchomości zarówno lokalowych, a więc na przykład dla wspólnot mieszkaniowych, ale i nieruchomości komercyjnych, nieruchomości do ty, takich jak mm, przeznaczonych na cele publiczne, jak hale widowiskowe, hale sportowe. I może to robić na podstawie, ja mówię teoretycznie, jakby się wczytać, może to robić na podstawie umowy ustnej z, zarząd, z właścicielem nieruchomości, czy z władającym daną nieruchomością. Może to robić w sposób nieprawidłowy, a przecież wiemy, że dzisiejsza rzeczywistość jest taka, że każda nieruchomość musi podlegać okresowym przeglądom instalacji elektrycznej, sanitarnej, w tym kominowej, gazowej, jeżeli takowa istnieje. Również właśnie zostały zaostrzone przepisy w zakresie na przykład śniegu na dachu, który zalega. No, między innymi pokłosie tragicznej katastrofy z dwudziestego bodajże szóstego stycznia, o ile pamiętam, dwa tysiące szóstego roku w hali katowickiej, w której zginęło pięćdziesiąt kilka osób. No, w wyniku całego procesu nieprawidłowości, od procesu y, projektowania po proces zarządzania tą nieruchomością, co wywołało wówczas ogromną debatę na ten temat i zostały zaostrzone przepisy, na, zwłaszcza w zakresie zwiększenia bezpieczeństwa. A więc nie mówimy sobie o zawodzie typu no, sprzedawca sznurowadeł, z całym szacunkiem, czy jakimś innym zawodzie, no, który nawet źle wykonywany, ja mam oczywiście szacunek dla każdego zawodu, źle wykonywany nie prowadzi do takich skutków, jakich szczególnie w tych dwóch zakresach może być. Teraz sprawa pośrednika. No tak samo pośrednikiem może być każdy. W obecnej regulacji na pośredniku ciąży obowiązek poznania akt związanych z daną nieruchomością, ciąży obowiązek rzetelnego wykonania swoich obowiązków. W związku z powyższym osoba, która zwraca się, chce nabyć nieruchomość czy zbyć nieruchomość, zwraca się do pośrednika, ma prawo i w świetle obecnej regulacji jest to w jakiś sposób gwarantowane uzyskania rzetelnego wykonania tej usługi i bezpiecznego. Dlatego wiele osób posługuje się pośrednikiem, a nie na tak zwanym obrocie bezpośrednim, dlatego że ceni sobie bezpieczeństwo, a często w grę wchodzi dorobek całego życia tej osoby bądź kilku pokoleń z rodziny tej osoby, bo przecież te nieruchomości to nie jest taki towar, powiedzmy, codziennego użytku, który jest, który jest po prostu o niskiej wartości. No wiemy, jakie ceny nieruchomości są, mimo kryzysu one nadal są w Polsce wysokie. W związku z powyższym te standardy wykonywania obu tych zawodów, no one mają istotne znaczenie dla zaufania obywateli w stosunku do państwa i powstały w wyniku, już nie będę historycznie opowiadał, ale wzornictwa przede wszystkim na rozwiązaniach brytyjskich i amerykańskich, między innymi twórcy ustawy z dziewięćdziesiątego siódmego roku, czy tych zapisów, które dotyczą tych zawodów w ustawie o gospodarowaniu nieruchomościami, po prostu wzorowali się na tych rozwiązaniach no, krajów, które są absolutnie wolnorynkowe i krajów, gdzie obrót nieruchomości jest fundamentem wolności gospodarczych i wszelkiego działania w tym zakresie.
Wypraktykowano te wzory, lepiej, gorzej to po prostu funkcjonowało. Ja rozumiem ducha deregulacji, rozumiem, że jest cała seria zawodów, które w wyniku zaszłości historycznych, w wyniku no, korporacji zawodowych różnych branż, no po prostu w niektórych sprawach no, obrosły już takimi obwaraniami, że właściwie albo jest dziedziczne wejście do zawodu, no albo wymaga jakichś szczególnych działań już czasami może, nie chcę tego mówić o jakiejś konkretnej grupie, ale wymagających działań, powiedziałbym, pozamerytorycznych, żeby móc uzyskać wejście do grupy zawodowej, która, powiedzmy, bycie w tej grupie zawodowej daje prestiż i daje również określone profity finansowe. I ja tutaj w tym zakresie absolutnie nie podejmuję się polemiki i dyskusji. Uważam, że ten kierunek jest jak najbardziej słuszny. Dlatego cieszę się, że pan minister przychyla się do takiego oto toku rozumowania, żeby przy okazji tej ustawy nie doprowadzać do sytuacji wylewania dziecka z kąpielą. To znaczy, że pod hasłem deregulacji likwidujemy zapisy, które jednak dawałyby pewne standardy bezpieczeństwa obywatelom, uczestnikom rynku i dawałyby możliwość, no, że obywatel ma jednak jakieś zaufanie do tego, że te, te zawody, które po prostu funkcjonują, działają w sposób właściwy. A również, żeby obywatele, a ja przypomnę, że Polska jest krajem jednym z trzech bodaj w Europie, w których jest najwięcej nominalnie właścicieli nieruchomości. Ponad połowa Polaków jest właścicielami bądź współwłaścicielami jakiejś nieruchomości, bądź rolnej, bądź nieruchomości użytkowej czy mieszkaniowej. To jest swoisty fenomen, ponieważ w takich krajach jak Francja, no tych właścicieli jest dwadzieścia procent, więc to nie dotyczy jakiejś wąskiej grupy ludzi superzamożnych. Często ludzie o bardzo skromnych dochodach w wyniku czy uwłaszczenia się na zasobie komunalnym, czy w jakiś, czy tam zakładowym, czy, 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 czy przez przekształcenia w spółdzielcach, dochodziły do tytułu własności i dzisiaj są właścicielami i po prostu yy, mają prawo mieć poczucie bezpieczeństwa. Mało tego, przecież jest grupa lokatorów, którzy w zasobach czy komunalnych, czy, yy, czy w innych, czy, czy na wolnym rynku, czy w jakiejkolwiek innej formie, ale grupa, która na, na zasadach najmu czy na czas nieoznaczony, czy, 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 czy najem okazjonalny, po prostu korzysta z nieruchomości i również ma prawo jako mieszkańcy, jako lokatorzy mieć poczucie bezpieczeństwa. Dlatego mnie osobiście bardzo zaniepokoiło skreślenie dwóch moim zdaniem fundamentalnych i podstawowych wymogów dotyczących tych zawodów, a mianowicie odejście od obligatoryjnego ubezpieczenia od odpowiedzialności cywilnej, które przy obecnych regulacjach, obecnie obowiązujących, zarówno pośrednik, jak i zarządca nieruchomości winien dokonać, no to jest jakaś gwarancja po prostu dochodzenia ewentualnych roszczeń w sytuacji źle wykonywanych, czy no nie daj Boże doprowadzenia do jakiejś dramatycznej sytuacji. I po drugie, obowiązek dochowania formy pisemnej zawierania usługi. I tu się postaram wyrazić, wyrazić precyzyjnie, mianowicie nie wykonywania zawodu zarządcy, bo ta ustawa go likwiduje, ale wykonywania czynności związanych z zarządem, czy wykonywania czynności, powiedzmy tak roboczo, związanych z pośrednictwem. I dlatego ośmielam się Wysokiej Izbie przedłożyć poprawkę, która powodowałaby, że skreślając artykuły od sto dziewięćdziesiąt, przepraszam, sto osiemdziesiąt siedem, sto dziewięćdziesiąt, aby zostawić oblig dochowania trybu pisemnego związanego z wykonywaniem czynności w zakresie zarządu bądź pośrednictwa oraz obligatoryjnego ubezpieczenia się. Moje poprawki nie ingerują w filozofię. Chciałem to jasno podkreślić, żeby nie były traktowane jako przywrócenie tego, co w wyniku prac sejmowych czy pierwotnego przedłożenia zostało zniesione. I takie poprawki chciałbym, znaczy składam i chciałbym prosić Wysoką Izbę o pozytywne zaopiniowanie, to znaczy przegłosowanie tych poprawek. Dziękuję bardzo.